No witam się z wami przy mieczykach. Mieczyki rozkwitły. Zobaczymy, jakie kolorki. Taki piękny, żółty. Drugi. Zobaczcie, ten ma oczko. Oczywiście sąsiad będzie trawę kosił. I będzie mnie tu zagłuszał. I ten. I ta piękność. I blisko ulicy, także musicie wybaczyć hałasy. I pokładają się, o. Te deszcze niszczą te kwiaty. O, taki mieczyk. Piękny. Dalie z nasion o ciemnych liściach. Biała. Szarłaty, oczywiście szarłaty. Tutaj taka róż. Przejdziemy dalej. Ojej. Dobra. Mamy to. Kolejna. Ciemny liść. Kolejny mieczyk. Piękny jesteś. O. Żółta. To już chyba normalna, tak. I też o ciemnych liściach. Cynia. Ojej, to coś mnie gryzie. Kolejny. I ten. Dalia. O. Trzeba uważać na zapylacza, by w rękę nie złapać. I tu dalia o ciemnych liściach, ale jaka piękna. To środek taki piękny, o. Zobaczcie. No piękna jest. Piękna. Piękna, piękna. Tu się coś szykuje do kwitnienia. Tu na razie niewiele się dzieje. Tam zakwitła taka dalia. Tutaj widzę same prawie czerwone będą, także trochę lipton, ale zobaczymy, czy coś się fajnego trafi. To takie, jak ja to mówię, zwyczajne.
A ten już przykwita, ale patrzcie, jaki bliźniak. Normalnie tymi z dupkami zrośnięty. O. No witam się z wami w przerwie pomiędzy pogodą a deszczem. No straszne deszcze, straszne. Zaczniemy sobie tym razem tutaj koło szklarni od kwitnącej takiej mniejszej kanny. Zobaczcie, jak pięknie zakwitła. Taką chyba samą mam tam, na moim poletku kannowym. No i tutaj się szykuje do otwarcia kolejny kwiatostan. Ledwo te kwiatki rozkwitną, a deszcz przejdzie i niszczy je, po prostu je niszczy. Tutaj obok taka prawie o białym kwiatku. Przykwitła praktycznie prawie cała. Tutaj mam mieczyki. Rozkwit mieczyk czerwony. Tam wam nagrałam w ogródku, jak wyglądają mieczyki, to wam tutaj dokleję również. No i tutaj się kolejny kłos szykuje do zakwitu. Jest troszkę tutaj tych mieczyków. Są jeszcze takie mniejsze kanny. Tutaj samosiejka jakaś. Kleopatry po prostu. Musiało gdzieś kłącze zostać i ona mi się tu wyrosła po prostu. Kawałek kłącza, ale to nic nie szkodzi. Kleopatra jest bardzo fajny, fajna, więc niech sobie rośnie. Powiększy tutaj swoją objętość, tak zwany ten kartofelek, i będzie jak najbardziej ok. Idziemy teraz do dalii. Nowe e, dalie też rozkwitły. Chyba już praktycznie wszystkie dalie kwitną. Także jeszcze widok na tego mieczyka pięknego, czerwonego. I co? Zobaczcie. Tam nawet na kompoście, gdzie wyrzucam chwasty, rośnie słonecznik. A, powiększmy. Zobaczcie. Jaki słonecznik, ile słoneczników. Oczywiście na ogrodzie na razie nie ma co pokazywać, bo ciągle deszcze padają, więc chwasty rosną. Samosiejek słoneczników jest sporo. Idziemy do dalii. Dobra. Wracamy do normalnych rozmiarów. Idziemy oglądać, co nowego u dalii. Kwitną te, które kwitły, ale też są nowe zakwity, więc idziemy oglądać. Dalie, dalie, dalie. Piękne, cudowne. Co jedna to piękniejsza. Są różne rodzaje. Można uprawiać zarówno z bulw, jak i z nasion. O zielonych liściach i o brązowych również. Tutaj praktycznie na tym moim stanowisku Wszystkie prawie zakwitły. Deszcze niszczą strasznie. Widzę, kolejna dalia czeka na podwiązanie. Ta nie kwitła, więc sobie rozkwitła. Ona jest taka chyba coś ala kafe. Po prostu niszczy, niszczy deszcz strasznie kwiaty tych dalii. Co zakwitną, to czarnieją, zwłaszcza te, te jasne, te białe. Ta jest akurat wysoka, wysoko rosnąca, taka biała, wchodząca w krem. Ona niedawno zakwitła, ale już ten się robi od spodu brzydki. Robi się brzydki. Jak się robią już takie brzydkie, przekwitają, tak się obarwie, to roślina nie traci energii na te przekwitnięte, tylko rozkwitają nowe, a pączków jest. I one praktycznie będą kwitły nam do tego, do mrozów. Ta jeszcze nie kwitnie. Nie wiem, jaka będzie. Tutaj ciśnie pierwszy kwiatek. Widać, ona będzie taki miała ciemny fiolet prawdopodobnie. Zobaczymy, czy końcóweczki będą, czy nie. Jakieś kolorowe. Tutaj sobie rozkwitła taka. Piękna, patrzcie. Miałam złapać ręką, a tu pszczoła. Zapylacze bardzo lubią tego typu kwiaty. Taki ja wiem. Fiolet z żółcią, moi drodzy. No i drugi się szykuje do kwitnienia. Do południa lało, po południu błysła troszkę pogoda, więc myślę, wyjdę po prostu i wam coś nagram. Tutaj widzę kolejna złamana, pewnie ją na bukiet zabiorę. Czy jednego miczyka zabrałam, bo był złamany. No ta jest piękna. Szczępiasta, ja ją wam już pokazywałam. Podoba mi się bardzo. Tutaj taka biała pod nogami, ona o, już też leży, trzeba było, było ją tą przypiąć, nieduża. Ale piękna. Takie się pochowało. One taką końcóweczkę mają lekko, lekko, lekko różową. Ta przykwitła. Szczępiasta taka fiolet. Tak fajnie pozwijane te płatki. Masa kwiatów. Obrywam te przekwitnięte. Tutaj obok nie wiem, czy to taka sama, czy inna. Nie, to jest ta. Odnoga z tej. Dobra. I zobaczcie, jak wiatr złamał kwiatka. No piękny, cudowny. Złamany. O. Po prostu złamany. Zaraz, moment. O. Normalnie jak wiatraczek wygląda. Patrzcie. Nie chcę współpracować, no. Wiecie co? Złamał wiatr. Zobaczcie, jaki ładny. Ja go na bukiet zabiorę. No bo co, przecież szkoda go. Obok jest drugi. O taki.
Niszczą deszcze te kwiaty. O. Taki biedak. Jak troszeczkę jeszcze w wazonie postoi, tak to bym go szkodowała zerwać, a tak co? Masz, pomocniku, trzymaj tego kwiatka. I co dalej? Lecimy dalej, o. Ta piękna, hmm, jak ja to mówię na dwa kolory, pomarańcza z czerwienią. Ma dużo kwiatków, przekwitają. Jest tak taki przekwitnięty, tego hop, od razu z wami. Niech się skupia na tworzeniu tych. Tamten jeszcze nie. Dwa krzaki tu są. Ten jest niski, nie pachnie. Ta niska. Zobaczcie, co tu się wydarzyło. Był słonecznik i owali, owaliło, obaliło. Wywró- wywróciło jednym słowem. Dalię. Muszę wziąć palika takiego do pomidorów. Sznurka. Związać ją. Poprzywiązywać. Zakwitła na żółto. Piękna, żółta. O. Taka. Kaktusowa. Tutaj ma jeden kwiat. Wszystko leży, nie może tak leżeć, absolutnie. Zwłaszcza, że są takie deszcze. A tu jest... Czekajcie, przejdę. A tu, tu, tu jest jej drugi kwiat. I ona pewnie takie końcóweczki lekko będzie miała białe. O. Coś takiego. Ta jeszcze chyba nie jest do końca rozwinięta. No tragedia się zrobiła. Trzeba wziąć, przypiąć. Niestety. Związać. Tam dwie mam takie same, które mi się też tak położyły po deszczach. A to ta już przykwitła, też się oberwiemy. Może dam radę jedną ręką ją oberwać. A ta się opiera na szklarni. Dobra. Jakoś poszło. Dobra. To jest praktycznie, nawet mimo, że na tej agrowłókninie rośnie, to są chwasty. O, ale fajne ma przebarwionko tutaj czerwone. W tym kwiatusiu. Super. No leży, leży. Ta dalia, jak skończę nagranie, to muszę ją po prostu przywiązać. Jeszcze kawałek widzę tej leży. Dalii. Hmm. Normalnie Armagedon. Armagedon. Idziemy dalej. Tu mamy taką też à la cafe. Fajna, ona jest w pokroju niewysoka. Tak w środku te kwiaty się pochowały. No i na przykład tutaj. Też leżała plackiem. O ta.
Dałam taki palik, ale do pomidorów sznurkiem związałam do kupy. I już będzie się trzymała. Już widzicie, przekwitają. Ta bardzo ładna. No jest taka kolorystycznie taka inna barwa. Inna całkowicie barwa jak te, co są tam. Widzicie, zawsze jakaś, jak to się mówi, robota. Robota jest, no. Nie można pozwolić, żeby tak leżały po prostu. Tak zrobię jak z tą i będzie jak najbardziej. Tutaj obok również mam palik i mam przywiązaną dalię, która się wyłożyła. A zobaczcie, to wysoko rosnąca. Taka masa kwiatów. Pod ciężarem nie wytrzymują krzaki. Bo te niskie to sobie fajnie dają radę, nie? A te wywalił. Słonecznik tutaj był razem z nimi. No i je wywalił. Po prostu je wywalił, wywrócił. Gdy skończę nagranie, to wezmę palika, wezmę sznurka i podwiążę. Idziemy dalej. O. Tu złamana chyba. Też złamana. O. Też weźmiemy ją. I będzie zaraz bukietu narobim. Bukiet zrobię po drodze, dobra. Tutaj jaka piękna rozkwita. O, jakaś taka. I rozkwitła. Taka. Już wam pokazuję. Yy, biało-żółta taka, zobaczcie. Taka żółta z białymi końcówkami. Ładna, bardzo ładna. Rozkwitła. Dalia, o, tu. Tu kolejny kwiatek. Masz jeszcze jednego złamanego. Tam może tam co leży, to będzie coś złamane jeszcze, zobaczymy. Także to jest bardzo ładna, bardzo, bardzo ładna. Tutaj czekam na zakwit tej, która była posadzona, cała mi się złamała po podpędzaniu, więc troszeczkę muszę na nią poczekać, tak jak na tamte, które rosną tam na miejscu, gdzie były w tamtym roku maliny. Dobra, tutaj już dwa kwiatki przykwitły z tej piękności hmm, jasnofioletowej. No ma naprawdę kwiatostany mega duże. Mega duże te kwiatostany. No mega. Mega, mega. Biała. Ile ma kwiatów? Taka nieduża. Biała. Ale ma strasznie dużo, zobaczcie, tych kwiatków. Też chce się kłaść na ziemię. Nie utrzymuje ciężaru swojego. Dobra.
Ta bardzo ładna szczępiasta, też już tu kwiatek przekwita, ale taki duży, zobaczcie, jaki on pełny. Duży, pełny kwiat. Taki róż z żółcią, no coś pięknego. O, i słońce wyszło, razi mnie w oczy. A tutaj u podnóża taki drobniejsze, ale też ładne. Takie cuda. Takie, takie. Takie i takie i takie. Cuda. Tutaj taka ta zwykła czerwona, to leży, nie jest, nie jest ułamane. To są łamane, tylko wzięłam na bukiet. Tutaj taki, ja wiem, hmm. taki naprawdę róż, jasny róż, końcóweczki i żółty. No nie są aż takie za duże kwiaty, ale bardzo ładne. Bardzo, bardzo mi się podobają. Bardzo ładne kolorystycznie. Przykładowo ten jest taki jasny, żółty w krem podchodzący, ten jest taki fiolet z białym. Jaki kontrast fajny. Fajnym takim właśnie też kontrastem wśród dalii jest dalia tego typu. Też ma więcej kwiatostanów, ten już przykwita. Ona, jak zauważycie, tu ma takie białawe końcóweczki, dosłownie białawe końcóweczki. Kwiaty duże, talerzowe, dużo kwiatów. Tutaj są kolejne. O, piękne. Malnie tak, aż się uginają pod tymi kwiatami te, te łodygi. Nie są w stanie czasami utrzymać tego ciężaru. A deszcze tego nie ułatwiają tym kwiatom. Pięknie kwitną, ale deszcze niestety je niszczą. O, tutaj takie zwykłe, standardowe, czerwone. Miałam w tamtym roku multum tych czerwonych, ale widzę w tym roku również troszkę jest tych czerwonych, ale takie właśnie fajne rarytasy udało mi się zakupić, które na pewno zostaną ze mną, jeżeli się dobrze przechowają. Piękności. Zobaczymy, czy na drugi rok będą tutaj, czy będzie zmiana, tu będą kanny, a te dalie będą tam na miejscu kannowym. Trzeba troszeczkę im zmieniać. Cieszę się, że one właśnie na agrowłókninie, bo nie chwaści się tak po prostu. No coś pięknego. Ja bym mogła chodzić i patrzeć i patrzeć. Niektórzy mówią, dalia problematyczna.
No jak się nie ma odpowiedniego miejsca i warunków na przechowywanie, owszem, co roku trzeba kupować nowe bulwy, ale jak się namnożą, to można posadzić kilka roślin lub jedną okazałą roślinę. Można się z kimś wymienić na przykładowo inne egzemplarze, też fajnie. Ktoś ma jakieś inne ciekawe, to się można po prostu wymienić. Jeżeli mamy okazałą roślinkę, a czasami wystarczy, jak ja to mówię, taki jeden kartofelek z dalii. Wydaje nam się, że to nie wyrośnie, a to wyrośnie nam. Po prostu nam wyrośnie z tego piękny okaz. Każdy lubi inne kolory. Ja w zasadzie postawiłam na te bardziej yy, talerzowe dalie. W większych lub mniejszych kwiatach są również takie dalie pomponowe i mam również dalie wysiane z nasion o ciemnych liściach. One mają mniejsze kwiaty. I teraz właśnie do nich przejdziemy. Ale zanim pójdziemy tam, to jak mówiłam, że po nagraniu podwiążę, mamy żółtą przywiązaną do patyka i mamy tą piękną przywiązaną do patyka. Absolutnie nie mogą tak leżeć na ziemi. Piękne kwiatki by się niszczyły, także zrobione jest. Jak będą jakieś potrzebowały pomocy, to też je trzeba będzie w ten sposób podwiązać. Także uratowane, jak ja to mówię. Idziemy dalej. A tutaj wśród kan mamy dalię z nasion. Z nasion w ciemnych liściach. Głównie trafiły się kolory taki hmm, fiolet, coś takiego. Nieduże kwiaty. Pokrój rośliny też nie jest jakiś duży, ale w sumie nie dziwmy się. One były w tym roku z nasion wysiane, więc i tak pięknie kwitną. Mam nadzieję, że w miarę rozbudują swoje bulwy i się ładnie przechowają. Mam oczywiście jeszcze nasiona różnych dalii. Może na, na kolejny rok też wysieję jakieś z nasion. Może się jakieś inne kolory trafią. Drobne kwiaty, ale masa tych kwiatów. Masa, masa kwiatów. Praktycznie na każdym krzaku. Takie rozłożyste te krzaki. I kwiatów jest multum na każdym. Ale jak mówię, prawie takie wszystkie się trafiły kolory, prawie fiolet. Zobaczcie.
Też taki wielki krzak. No tutaj akurat jest hmm, żółty, kremowy, coś takiego, kolor. Oczywiście sobie pooznaczałam, fajny kontrast te liście będą dawały. Yy, razem z zielonymi liśćmi, przykładowo kan, na przemian posadzone i duże kwiaty i te mniejsze. Ta to taki jakiś róż, też widzę się trafił. Inny odcień takiego, ale też taki róż pod fiolet, coś takiego. Patrzcie, ile jest kwiatów na tym też. Jak mam czas, przychodzę i obrywam przekwitnięte kwiatostany, żeby roślina nie traciła energii po prostu na przekwitnięte. One będą kwitły aż do mrozów, jak będziemy obrywać kwiatostany, bo ile, zobaczcie, tutaj jest pączków kwiatowych i będą tworzyć się kolejni. I tutaj jakiś żółty się trafił z nasion. O, dopiero zaczyna kwitnąć. Zobaczcie, jakie fajne te liście. I jakiś róż taki. Na dwa kolory. Róż żółtym też piękny kolor. I masa tych jest jeszcze pączków kwiatowych. Fajny pokrój tych, pokrój tych, no, dali, powiem wam, z nasion. Czekam na zakwit jednej takiej wyjątkowej kanny i wtedy pewnie nagram raport tutaj kannowy. Dzisiaj bardziej na daliach i takie inne troszeczkę mieczyki, słoneczniki. Nie będę zaczepiała tematu właśnie kan, które tutaj sobie obok rosną. Też deszcze niszczą, niszczą te kwiaty. Ale zapylaczy za to jest mnóstwo. Taki sobie rząd kwiatów gdzieś koło warzyw posadzić, to będzie też przyciągało zapylacze. Tam koło szklarni też mam właśnie dużo kwiatów i między innymi do szklarni przylatują zapylacze i zapylają mi pomidory i ogórki. No i tym akcentem daliowym się dzisiaj z wami pożegnam. Jest tak chłodno, że powiem wam, że ciary po plecach przechodzą. No trzeba po prostu być, zobaczcie, w bluzie. Sierpień. A tutaj człowiek musi się ubierać. Tragedia. No ale dobra. To nie jest program o pogodzie. Żegnam się. Pa, pa. Zobaczcie, jaki on jest wysoki. Okno. Nie wiem, dwa i pół metra. A zapylaczy przyciąga. Ho, ho, ho. Tutaj ma.
Takiego. O. Powiększmy troszkę. Słoneczko, słoneczko. Ja je nazywam słoneczko. One żółte jak słoneczko. I w bukiecie się pięknie prezentują. Ile nowych jeszcze chce kwitnąć. Przekwitają. I kwitną. Trzeba uważać, żeby za pszczołę nie złapać, bo to dużo pszczół się kręci. Bo można być auć! Auciu, auciu! O. Słoneczko, słoneczko, słoneczko. Piękne słoneczko. I z tej strony. I z tej, i z tej. I takie maleńkie słoneczko. Maleńkie. Jakie maleństwo w porównaniu do tych innych, ale ładne. Piękny maluszek. Śliczniak. O. Takie przebarwienia ma ładne. Piękny jest. Słoneczniczki, słoneczniczki. Małe słoneczniki. Ojej. Niby takie niezwykłe, zwykłe, niezwykłe, zwyczajne. Niezwyczajne, ale piękne. Ojejciu. Ojejciu, słońce mnie razi. O. A to taki, taki, taki. Jaki taki, jaki taki pan? O. Patrzcie. Widać? Tak jakby pleckami byli zrośnięte. I tam od ulicy taki jeden, to wam też gdzieś tu wkleję w filmie. Taki zrośnięty. Ten taki mały, a ten taki o. Mam nadzieję, że kamera to ujmie. Pleckami jeden do drugiego przerośnięte. O, coś takiego. No i koło samego domu jeszcze więcej czego? Jeszcze więcej słoneczników, jeszcze więcej. Jeszcze nas tu więcej jest. Jeszcze, jeszcze, jeszcze więcej. O.
A ta już o, przekwitnięte. I będą ptaki przylatywały i będą miały co pojeść. Tak samo. Tutaj ja ich nie obrywam, niech sobie ptaki dziobią. One się same rozsiewają. A tutaj jeszcze się ukryła lilia. Tak. Taka, taka. Żabia tak zwana. No i co? Tutaj szarło te pokrzywki. To się rozrosły jak szalone. Są te te hmm, kalle w doniczkach. Trochę tych o. Hmm. Ojejciu. Cyni. Trochę cyni. Po tej stronie też te, te, te pokrzywki trochę cyni.